We wtorkowy wieczór legionowska Kuźnia Smaku dla zwykłych konsumentów była niedostępna. Zamiast nich wzięli ją we władanie miłośnicy dobrej zabawy z lokalnego oddziału Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Inna sprawa, że mając na uwadze ich stroje, niektórzy zrobili to w pewnym sensie incognito.
Wiadomo, że jest karnawał. I wiadomo, że karnawał kończy się ostatnim balem karnawałowym, który potocznie nazywany jest ostatkami. Zorganizowaliśmy bal, który kończy się, tak jak zapowiedziałem na początku, witając gości, śledzikiem, a wszyscy, którzy tylko życzyli sobie, są po prostu przebrani.
Zjawili się na wtorkowej imprezie Smerfetka i Papa Smerf, ale próżno było szukać marudy. Seniorzy nie marudzili zresztą także i przed balem.
Bardzo szybko zapisywali się ludzie. Ja tak patrzę, że jakoś tak więcej jest niż miejsc i tego się boję. Nie wzięłam listy, ale mam nadzieję, że wszystko jest w porządku.
Ano jest, wystarczy spojrzeć na kilkudziesięciu roześmianych, wirujących w tańcu biesiadników. Gdyby nie mało istotne w tych okolicznościach metryki, zapewne nikt nie domyśliłby się, że na parkiecie pląsają posiadacze co najmniej 6 krzyżyków.
Nie widać ich wieku, nie widać ich lat przepracowanych. Chcą się bawić, no bo przyszła na to pora.
Oczywiście nie ma żadnych uzupełnień w postaci dopalaczy, jakiegoś typu używek, innego typu historii.
W temacie imprezowych rozweselaczy rodzimi emeryci są czyści niczym preferowany przez nich polski produkt eksportowy. Inna sprawa, że do czystego zabawowego szaleństwa nie jest im on niezbędny. No ale gdy zespół gra takie hity. Ostatkowy bal to tylko jedna z tegorocznych propozycji Legionowskiego Związku Emerytów. Zaplanowano ich tyle, że trzeba je było zawrzeć w specjalnym wydawnictwie.
Przewidujemy w tym folderze zorganizować dla ponad 4,5 tysiąca ludzi różnego typu zagospodarowanie w cudzysłowie, a więc od wycieczek poprzez wczasy, zabawy, kuligi, koncerty, teatry, kino, film i różnego typu rehabilitacja.
Rehabilitacja.
Także czeka nas zagranica, czeka nas Hiszpania, czeka nas Chorwacja, czeka nas Słowacja, czekają nas Węgry.
Rozrastamy się jako organizacja. Jest nas już prawie 1500 osób. I na każdy dyżur przychodzą nowi członkowie, nowi ludzie, którzy chętnie się zapisują, bo widzą, że organizacja żyje, że widać ją w Legionowie. No i tak będziemy trzymać dalej.
Cóż można dodać? Tak trzymać.